Gotowe. Co o tym myślisz?
Niesamowite, to wygląda jak skóra węża. Nie mogę uwierzyć, że to jest tylko lakier.
To magia naszych efektów specjalnych. Odtwarzają materiały, kolory, naturalne powierzchnie. Od lodu po jedwab. A teraz wyjaśnimy, jak to możliwe.
Każdy z efektów specjalnych można uzyskać, używając jako podłoża płyt M D F, papierów izolowanych i różnych rodzajów drewna. Podłoże należy oszlifować papierem ściernym o granulacji sto pięćdziesiąt. Usunąć pozostałości po szlifowaniu strumieniem skompresowanego powietrza, po czym nałożyć produkty lakiernicze. Następnie dokładnie wymieszać podkłady i lakiery nawierzchniowe z odpowiednimi utwardzaczami, katalizatorami i rozcieńczalnikami. Suszenie powinno odbywać się w temperaturze pokojowej.
Zacznijmy od efektu Sydney skóry węża i Stambuł Krakeli. Aby uzyskać efekt skóry węża, użyjcie podkładu nitro w wybranym kolorze, rozcieńczalnika nitro, patyny rozcieńczalnej w wybranym kolorze, lakieru akrylowego, utwardzacza do lakierów akrylowych i rozcieńczalnika poliuretanowego. Natomiast aby otrzymać efekt krakeli, użyjcie podkładu nitro w wybranym kolorze, rozcieńczalnika, patyny rozcieńczalnej w wybranym kolorze i lakieru nitro.
Przejdźmy do aplikacji. Aby uzyskać efekt skóry węża, należy wymieszać podkład nitro z rozcieńczalnikiem w proporcji sto na czterdzieści. Nałóżcie podkład w ilości około stu pięćdziesięciu gramów na metr kwadratowy i pozostawcie na cztery godziny. Następnie nałóżcie maksymalnie dwie warstwy patyny o gramaturach całkowitych około stu gramów na metr kwadratowy. Pozostawcie do wysuszenia na osiem godzin, po czym nałóżcie jedwabisty lakier zmieszany z odpowiednim utwardzaczem i rozcieńczalnikiem w proporcjach sto na trzydzieści na trzydzieści. Aplikacja powinna być równomierna, a gramatura wynosić około stu gramów na metr kwadratowy. Całkowite wyschnięcie następuje po dwudziestu czterech godzinach. Oto efekt końcowy. Spójrzcie, jaki efekt!
Natomiast, aby uzyskać efekt krakeli, należy wymieszać podkład z rozcieńczalnikiem w proporcji sto na czterdzieści. Następnie nałożyć podkład w ilości około stu pięćdziesięciu gramów na metr kwadratowy. Po upływie czterech godzin nałóżcie maksymalnie dwie warstwy patyny o gramaturach całkowitych około stu gramów na metr kwadratowy. Pozostawcie do wysuszenia na osiem godzin. W międzyczasie na patynie utworzą się pęknięcia charakterystyczne dla efektu Stambuł. Następnie nałóżcie lakier nitro wymieszany z rozcieńczalnikiem w stosunku sto na trzydzieści. Aplikacja powinna być równomierna, a gramatura wynosić około stu gramów na metr kwadratowy. W tym przypadku całkowite wysuszenie następuje po około ośmiu godzinach.
Spójrzcie, jaki efekt!
Przejdźmy do efektu Barcelona, który odtwarza mozaikę, oraz do efektu Helsinki. Aby uzyskać obydwa, użyjemy wodorozcieńczalnego podkładu w wybranym kolorze, patyny rozcieńczalnej w wybranym kolorze, lakieru akrylowego, błyszczącego do efektu Barcelona, matowego do efektu Helsinki, utwardzacza i rozcieńczalnika. Nakładanie jest zróżnicowane. Efekt Barcelona. Mozaika wymaga nałożenia podkładu wodorozcieńczalnego w ilości stu pięćdziesięciu gramów na metr kwadratowy. Odczekajcie cztery godziny, a następnie nałóżcie patynę rozcieńczalną. Patyna powinna być nałożona w maksymalnie dwóch warstwach o gramaturach około stu gramów na metr kwadratowy. Pozostawcie do wyschnięcia na osiem godzin. Na tym etapie powstanie efekt mozaiki, tworząc regularne pęknięcia. Po zakończonym suszeniu nałóżcie połyskowy lakier akrylowy wymieszany z utwardzaczem i rozcieńczalnikiem w proporcji sto na osiemdziesiąt na czterdzieści. Aplikacja powinna być równomierna, a gramatura wynosić sto gramów na metr kwadratowy. Całkowite wysuszenie następuje po ośmiu godzinach.
Aby uzyskać efekt pokruszonego lodu, należy nałożyć podkład wodorozcieńczalny w ilości około stu pięćdziesięciu gramów na metr kwadratowy. Odczekać trzydzieści pięć minut, po czym nanieść patynę w maksymalnie dwóch warstwach o gramaturach wynoszących około stu gramów na metr kwadratowy. Zachowanie odstępu czasowego pomiędzy naniesieniem podkładu wodorozcieńczalnego i patyny jest konieczne do uzyskania pożądanego rezultatu.
Naniesienia patyny należy dokonać wtedy, gdy podkład nie jest jeszcze całkowicie utwardzony, ale jest w stanie pyłosuchości. Pozostawcie do wyschnięcia na osiem godzin. W tym czasie na patynie powstaną głębokie, szerokie i regularne pęknięcia. Po całkowitym wysuszeniu należy pokryć matowym lakierem akrylowym wymieszanym z utwardzaczem i rozcieńczalnikiem w proporcji sto na dziesięć na czterdzieści. Aplikacja powinna być równomierna o gramaturze około stu gramów na metr kwadratowy. Całkowite wysuszenie następuje po ośmiu godzinach.
Efekty Szanghaj i Las Vegas imitują odpowiednio jedwab i świetlisty połysk. Do uzyskania efektu Szanghaj użyjemy białego podkładu poliuretanowego, podkładu poliuretanowego w wybranym kolorze, utwardzacza do podkładów poliuretanowych, rozcieńczalnika, jedwabistego lakieru akrylowego i utwardzacza. Natomiast efekt Las Vegas możemy uzyskać, używając patyny w wybranym kolorze, luminescencyjnego podkładu akrylowego, utwardzacza, rozcieńczalnika oraz lakieru akrylowego.
Aby uzyskać efekt Szanghaj, należy wymieszać biały podkład z utwardzaczem i rozcieńczalnikiem w stosunku sto na czterdzieści na trzydzieści. Nałożyć równomiernie dwie warstwy preparatu o gramaturach sto trzydzieści gramów na metr kwadratowy w odstępie czasowym od dwóch do czterech godzin. Pozostawcie do wyschnięcia na dwanaście godzin, a następnie oszlifujcie papierem o granulacji trzysta osiemdziesiąt. Potem nałóżcie podkład poliuretanowy w wybranym kolorze, wymieszany z utwardzaczem i rozcieńczalnikiem w proporcji sto na pięćdziesiąt na trzydzieści. Aplikacja powinna być równomierna, a gramatura wynosić około stu trzydziestu gramów na metr kwadratowy. Pozostawcie do wysuszenia na dwanaście godzin, a następnie oszlifujcie papierem trzysta dwadzieścia. Na koniec pokryjcie lakierem o efekcie jedwabiu wymieszanym z utwardzaczem i rozcieńczalnikiem w proporcji sto na trzydzieści na trzydzieści. Aby uzyskać idealny efekt, konieczne jest ścisłe przestrzeganie gramatury lakieru nawierzchniowego, wynoszącej sto gramów na metr kwadratowy. Całkowite wysuszenie następuje po dwudziestu czterech godzinach.
W celu uzyskania efektu Las Vegas należy rozcieńczyć wybraną patynę przy użyciu rozcieńczalnika w proporcji sto na sześćset. Należy nakładać równomiernie na wybrane podłoże około trzydzieści gramów na metr kwadratowy. Odczekajcie godzinę, a następnie nałóżcie luminescencyjny podkład akrylowy wymieszany z utwardzaczem i rozcieńczalnikiem w proporcji sto na dziesięć na trzydzieści. Aplikacja może być równomierna na całej powierzchni podłoża lub ograniczona do wyznaczonych miejsc, w zależności od zamierzonego efektu. Odczekajcie dwie godziny i nałóżcie akrylowy podkład, wymieszany z utwardzaczem i rozcieńczalnikiem w proporcji sto na dziesięć na trzydzieści. Odczekajcie jeszcze dwie godziny i oszlifujcie całą powierzchnię papierem trzysta dwadzieścia. Następnie nałóżcie równomiernie jedną warstwę lakieru akrylowego o gramaturze stu gramów na metr kwadratowy, wymieszanego z utwardzaczem i rozcieńczalnikiem w proporcji sto na dziesięć na trzydzieści. Całkowite wysuszenie następuje po ośmiu godzinach. Efekt Manhattan posiada dwa warianty, świetlisty i w jednolitym kolorze. Pierwszy wymaga zastosowania podkładu akrylowego w wybranym kolorze, metalizowanego lakieru akrylowego o wybranej ziarnistości, dużej, średniej lub małej, utwardzacza i rozcieńczalnika. Efekt barwny wymaga użycia białego podkładu poliuretanowego, utwardzacza do podkładu poliuretanowego, metalizowanego lakieru akrylowego w wybranym kolorze, miedzianym, aluminiowym jasnym lub szarym, ciepłym złotym, utwardzacza do lakieru akrylowego i rozcieńczalnika.
Zacznijmy od świetlistego efektu Manhattan. Należy wymieszać podkład akrylowy w wybranym kolorze z utwardzaczem i rozcieńczalnikiem w proporcji sto na dziesięć na trzydzieści. Następnie nałożyć równomiernie dwie warstwy o gramaturze sto trzydzieści gramów na metr kwadratowy, zachowując odstęp czasowy od dwóch do czterech godzin. Pozostawcie do wysuszenia na dwanaście godzin, a następnie oszlifujcie papierem o granulacji trzysta dwadzieścia. Wymieszajcie lakier z utwardzaczem i rozcieńczalnikiem w proporcji sto na dziesięć na trzydzieści. Nałóżcie równomiernie jedną warstwę o gramaturze około stu trzydziestu gramów na metr kwadratowy. Całkowite wyschnięcie następuje po upływie dwunastu godzin.
Wariant Manhattan barwny wymaga wymieszania białego podkładu z utwardzaczem i rozcieńczalnikiem w proporcji sto na czterdzieści na trzydzieści. Nałóżcie równomiernie dwie warstwy preparatu o gramaturze stu trzydziestu gramów na metr kwadratowy w odstępie czasowym od dwóch do czterech godzin. Pozostawcie do wyschnięcia na dwanaście godzin, po czym oszlifujcie papierem trzysta dwadzieścia. Wymieszajcie metalizowany lakier akrylowy z utwardzaczem i rozcieńczalnikiem w proporcji sto na dziesięć na trzydzieści. Nałóżcie równomiernie jedną warstwę lakieru o gramaturze stu trzydziestu gramów na metr kwadratowy. Jeżeli chcecie uzyskać efekt drobinek pyłu, należy nałożyć dwie warstwy lakieru w odstępie od trzech do pięciu minut. Całkowite wyschnięcie następuje po dwunastu godzinach.
Efekty Berlin, Dubaj i Mumbai wymagają zastosowania podobnych produktów. Białego podkładu poliuretanowego, dwóch utwardzaczy i rozcieńczalnika. Efekty różnią się wykończeniem. Aby uzyskać efekt Berlin, należy użyć akrylowego lakieru w kolorze aluminium. Efekt Dubaj akrylowego lakieru w kolorze złotym, natomiast efekt Mumbai akrylowego lakieru w kolorze srebrnym.
We wszystkich trzech przypadkach należy wymieszać biały podkład z utwardzaczem do podkładów poliuretanowych oraz rozcieńczalnikiem w proporcji sto na czterdzieści na trzydzieści. Nałożyć równomiernie dwie warstwy preparatu o gramaturze stu trzydziestu gramów na metr kwadratowy w odstępie czasowym od dwóch do czterech godzin. Pozostawcie do wyschnięcia na dwanaście godzin, a następnie oszlifujcie papierem trzysta dwadzieścia. Odczekajcie dwanaście godzin przed nałożeniem kolejnego produktu, którym będzie lakier akrylowy w zależności od zamierzonego efektu. W kolorze aluminium, w kolorze złotym lub w kolorze srebrnym, wymieszany z utwardzaczem do lakierów akrylowych i rozcieńczalnikiem w proporcji sto na dziesięć na czterdzieści. Aplikacja powinna być równomierna, a gramatura wynosić około stu gramów na metr kwadratowy. Całkowite wyschnięcie następuje po ośmiu godzinach.
Przejdźmy dalej do efektu Firenze Marmur. Aby go uzyskać, trzeba użyć białego podkładu poliuretanowego, utwardzacza do podkładu poliuretanowego, rozcieńczalnika, bejcy w wybranym kolorze, rozcieńczalnika do bejcy, lakieru akrylowego, utwardzacza do lakieru akrylowego i szmatki lub gazika.
Wymieszajcie biały podkład z utwardzaczem do podkładów poliuretanowych i rozcieńczalnikiem w proporcji sto na pięćdziesiąt na trzydzieści. Nałóżcie równomiernie dwie warstwy preparatu o gramaturze stu trzydziestu gramów na metr kwadratowy w odstępie czasowym od dwóch do czterech godzin. Pozostawcie do wyschnięcia na dwanaście godzin, a następnie oszlifujcie papierem sześćset. Wymieszajcie bejce z rozcieńczalnikiem do bejcy w proporcji dziesięć na trzysta. Nakładajcie dziesięć do dwudziestu gramów na metr kwadratowy, po czym namaczajcie powierzchnię gazikiem lub chłonną ściereczką nasączonymi rozcieńczalnikiem. Wykonujcie czynność w sposób nieuporządkowany, unikając równoległego tarcia. Przerwijcie namaczanie po osiągnięciu nierównomiernego i niepowtarzalnego efektu. Odczekajcie dwie godziny, zanim nałożycie połyskowy lakier wymieszany z utwardzaczem do lakierów akrylowych i rozcieńczalnikiem w proporcji sto na osiemdziesiąt na czterdzieści. Aplikacja powinna być równomierna, a gramatura wynosić około stu gramów na metr kwadratowy. Całkowite wyschnięcie następuje po ośmiu godzinach.
Aby uzyskać efekt nici przędzy, trzeba użyć białego podkładu poliuretanowego, utwardzacza do podkładu poliuretanowego, rozcieńczalnika, podkładu ciągliwego w wybranym kolorze, utwardzacza do podkładu ciągliwego, lakieru akrylowego, utwardzacza do lakieru akrylowego.
Wymieszajcie biały podkład z odpowiednim utwardzaczem i rozcieńczalnikiem w proporcji sto na czterdzieści na trzydzieści. Nałóżcie równomiernie dwie warstwy preparatu o gramaturze stu trzydziestu gramów na metr kwadratowy, zachowując odstęp czasowy od dwóch do czterech godzin. Pozostawcie do wyschnięcia na dwanaście godzin, następnie oszlifujcie papierem trzysta dwadzieścia. Wymieszajcie podkład ciągliwy z odpowiednim utwardzaczem w proporcji sto na sto. Nanoście przy zastosowaniu maksymalnego ciśnienia jednego bara.
Biorąc pod uwagę, iż jest to efekt nici, sugerujemy nanoszenie poziomo i nierównomiernie. Aplikacja pionowa jest możliwa. Uzyskuje się wówczas efekt kropli, a nie rysunek pajęczyn. Odczekajcie dwie godziny przed nałożeniem lakieru akrylowego, wymieszanego z odpowiednim utwardzaczem i rozcieńczalnikiem w proporcji sto na dziesięć na czterdzieści. Aplikacja powinna być równomierna, a gramatura wynosić około stu gramów na metr kwadratowy. Całkowite wyschnięcie następuje po ośmiu godzinach.
Przejdźmy do efektu Oslo Szron, używając białego podkładu poliuretanowego, odpowiedniego utwardzacza, rozcieńczalnika, patyny wodorozcieńczalnej o efekcie szronu, złotego lakieru akrylowego i utwardzacza do lakieru akrylowego.
Aby uzyskać efekt Oslo, wymieszajcie biały podkład poliuretanowy z odpowiednim utwardzaczem i rozcieńczalnikiem w proporcji sto na czterdzieści na trzydzieści. Rozprowadźcie równomiernie dwie warstwy preparatu o gramaturze stu trzydziestu gramów na metr kwadratowy w odstępie od dwóch do czterech godzin. Pozostawcie do wyschnięcia na dwanaście godzin, po czym oszlifujcie papierem trzysta dwadzieścia. Usuńcie pył z powierzchni za pomocą wilgotnej ściereczki i kontynuujcie, nakładając wodorozcieńczalną patynę o efekcie szronu. Nanoście poziomo około pięćdziesięciu gramów na metr kwadratowy. Następnie ustawcie polakierowane podłoże na płaskiej powierzchni, chroniąc je przed przeciągami i źródłami ciepła. Niskie naniesienia zmniejszają wyrazistość struktury, a zbyt intensywne suszenie z wentylacją lub bliskość źródeł ciepła mogą zmienić warunki krystalizacji. Odczekajcie dwanaście godzin, zanim nałożycie złoty lakier akrylowy wymieszany z odpowiednim utwardzaczem i rozcieńczalnikiem w proporcji sto na dziesięć na czterdzieści. Aplikacja powinna być równomierna, a gramatura wynosić około stu gramów na metr kwadratowy. Całkowite wyschnięcie następuje po ośmiu godzinach.
Efekt Detroit można uzyskać, stosując czarny podkład poliuretanowy, odpowiedni utwardzacz, rozcieńczalnik, połyskowy lakier akrylowy, utwardzacz do lakierów akrylowych, efekt chromu i błyszczący lakier.
Wymieszajcie czarny podkład z odpowiednim utwardzaczem i rozcieńczalnikiem w stosunku sto na czterdzieści na trzydzieści. Nałóżcie dwie warstwy produktu o gramaturze stu pięćdziesięciu gramów na metr kwadratowy w odstępie od dwóch do czterech godzin. Pozostawcie do wyschnięcia na dwanaście godzin, a następnie oszlifujcie papierem trzysta dwadzieścia. Wymieszajcie połyskowy lakier akrylowy z odpowiednim utwardzaczem i rozcieńczalnikiem w proporcji sto na osiemdziesiąt na trzydzieści i przejdźcie do aplikacji. Aplikacja musi być równomierna, a gramatura wynosić około stu pięćdziesięciu gramów na metr kwadratowy. Odczekajcie dwanaście godzin, po czym bez szlifowania i rysowania powierzchni nałóżcie efekt chromu. Sugerowana gramatura to trzydzieści gramów na metr kwadratowy na jedną warstwę. Po upływie sześciu godzin można nanieść lakier przeznaczony do efektu chromu. Całkowite wyschnięcie następuje po ośmiu godzinach. Szlifowanie i ewentualne zarysowania, przypadkowe lub zamierzone, błyszczącego lakieru akrylowego spowodują efekt różniący się od lustrzanego chromu.
Detroit kończy naszą prezentację. To był ostatni efekt.
Teraz Wy możecie wypróbować nasze efekty specjalne. Jeśli macie jakieś wątpliwości, zapraszamy do odwiedzenia nas na stronie Facebook Milesi lub w w w kropka milesi lakiery kropka p l.
Do zobaczenia!